Pory roku i
To w te święta chciałbym wam wszystkim życzyć... Nie wiem. Rysio Supermanie! Na pomoc!
W niskich cenach!
Co się stało się?
Nie mogę wymyślić fajnych życzeń świątecznych.
Okej, to może ja zacznę. Ej, skąd się was tylu wzięło? Dzbanek miodu! Litr wódeczki.
By odrzucić twe smuteczki. I stolatek na dodatek bezpieczniejszy był opłatek.
Bez samych wzruszeń przy choince życzę tobie i rodzince. Wysokich lotów! Ho, ho, ho!